dwadzieścia lat, słuchajcie, dwudzieste okrążenie wokół słońca. Like sex here? Moglibyście mnie zapytać, gdzie jestem o czwartej jedenaście rano, bądź w nocy, jak kto woli, w dniu swoich urodzin. No gdzieżem ja mogła być, jak nie na plaży na wschodzie słońca? It's kind of cold. Mewy gadają. Mewy się śmieją po prostu ze mnie. Czy nazwałabym to jakkolwiek dobrym pomysłem? Pewnie nie. Cheers. Jest jak ładnie. Romantycznie. To jest moje go-to, jak spędzać urodziny. Ale z drugiej strony wiem, że to może być trochę nieprzemyślane, bo po prostu potem może być problem ze spaniem <laughs> i z wyspaniem się w te urodziny. Ale z tego, co oglądałam chyba dwa lata temu, dosłownie poszłam spać o dwudziestej drugiej. Więc myślę, że to będzie vibe. I może w ten sposób naprawię swój sen. Żyjemy na tak pięknym świecie i tak bardzo tego nie doceniamy, mi się wydaje, że to jest crazy. Well, that was fun. Mega, mega, mega. Okej, okej. Nawet nie zauważyłam, kiedy to zrobiłam. A myślałam o tym, myślałam o tym, że to się wywali. Trochę te sprzęty psują tą robotę. W sensie psują ten vibe. I może moje gadanie też. Nie mogę założyć, że to wylałam. No X D. Ui. No, jest czwarta dwadzieścia trzy. Także I think it's time. Yeah, it's time. Mega irracjonalna sprawa. Kocham moje życie. Kocham moje życie. Aż mi się kojarzy piosenka z Wiedźmina, z teatru muzycznego. Jak to pięknie, jaka szkoda, że nie możesz tego widzieć. Hej. Marta Pacza nad morzem, dwudzieste urodziny. I'm having fun. Such a blast. <sighs> Kocham życie. No słuchajcie, powiem wam, że naprawdę to jest zupełnie inaczej doświadczam życie jakby w tym momencie. W sensie jest coś w tym wschodzie słońca. Może też jest coś w tym, że nie ma za dużo ludzi, że ten świat, właśnie to jest na, dla mnie bardzo ciekawe, że jednak przecież ja śpię w domu, mogłabym teraz spać i bym spała do dwunastej i teraz pan jedzie i znowu będzie hałasował. Ale that's fine, to jest jego praca. Ale ładnie, Boże. Że po prostu zupełnie inaczej ten świat żyje. W sensie widziałam ludzi, którzy wracają z imprezy, widziałam naprawdę ekipę jakichś znajomych, którzy po prostu oglądali sobie wschód słońca, widziałam jakąś parę, która po prostu stała, przytulała się i oglądała wschód słońca. Widziałam, wydaje mi się, mamę z synem. This is so fucking cute. Naprawdę powiem wam, że to jest coś takiego, że ci ludzie, każdy z nas jakby ma tą osobną historię, jak jest, znalazł się w tym miejscu.
I przez to, że jest tutaj nas, nas tak mało, to wydaje mi się, że dlatego to mi tak daje jakby ten moment zastanowienia się, że jest nas tutaj tak mało, ale jednak jesteśmy tutaj razem. I to jest mega ciekawe dla mnie. No właśnie mówię, że pan, który tutaj po prostu pracuje i mam takie wow, on sobie naprawdę jeździ po plaży. Jakby totalnie rozumiem, pewnie ciężka robota fest, ale no jeździsz sobie po plaży o wschodzie słońca. Am I tripping? <laughs> Am I tripping or this is fun? Więc to jest ciekawe. Plus oczywiście oprócz ludzi najbardziej kuźwa ciekawe dla mnie jest to, jak piękny jest ten świat, w którym się otaczamy. Że właśnie ten świat, w którym się otaczamy i na przykład teraz ta chmura, która tutaj jest, jest fucking crazy, pokażę wam. Więc nie wiem, tak jak właśnie widzicie, to przejście jakby naprawdę ja tutaj przyszłam i było fest dużo chmur. Teraz jest tylko właśnie ta jedna taka duża jakby z tej strony. I że tam jest tylko tyle małych, pięknych chmurek, które delikatnie zasłaniają to słońce. No nie, no to jest po prostu awesome. To jest po prostu... I nie wiem, jakby ta świadomość tego, że to jest ta chmura, nie? I ja uwielbiam patrzeć na niebo, bo chmury, jakby zwykle patrzymy na nie i jakby totalnie okej, chmura, ale jak ja sobie zdam sprawę, że ona jest taka wielka i ja jestem tak mała, okej, woda to potwierdziła. Jestem tak jakby... What? <laughs> No ale coś naprawdę, czasami warto szczaić to. To jest pojebane. Ja naprawdę nie mam. Mogłam wziąć długie skarpety. Wam. No ty kurwa, łabędź na tym! Na wschodzie słońca. Czekajcie, patrzcie na to, patrzcie na tą chmurę, patrzcie na tą chmurę. O, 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 o. Czy wy widzicie tą chmurę? Oh my god! Tak, kochani. Nie wiem, co mówiłam. No tak, właśnie ta świadomość tego, jak to wszystko jest wielkie i jak to wszystko jest niesamowite. Chciałam powiedzieć nieziemskie, ale właśnie o to chodzi, że jesteśmy na tej ziemi i to jest wszystko ziemskie i to wszystko nas otacza. Ale to jest tak piękne, jakby, ja nie wiem dlaczego tak nie zwracam uwagi na to całe życie, tak codziennie. Właśnie takie momenty, ten piach, który jest teraz tutaj zagrabiony, <laughs> jest naprawdę coś w swoim, takie jedyne w swoim rodzaju odczucie. Odczucia. Hopsa, hopsa. Isn't this so cute? Isn't it so cute? Isn't it? I'm not alone. I'm here with my friends. You look lonely, I can fix that. Dobra, kochani. Chciałam powiedzieć, że w ogóle idealnie te świeczki się sprawują, bo tak, uwaga. Odpalam je i zobaczymy, czy w ogóle się będą paliły. To na pewno działa. No guys. Okej, czy, czy naprawdę aż tak wieje? No bez przesady. Ej, serio, aż tak wieje? Nie, nie zmuchaj się. Zmuchną mi się te świeczki. O kurwiszon. Znaczy, no podejrzewałam, że tak może być, ale miałam nadzieję, że nie, nie, nie piździ aż tak.
Ojojoj. Może świeczek może nie zdmuchnę jednak. Ale słuchajcie, możemy udawać. Mogę, czy ja, do, czy ja jestem na tyle utalentowana montażowo, żebym sobie tutaj dodać w ognie? Wątpię. Ale możemy udawać, że tu są. A jeśli nie, to nawet mogę dodać jakieś kurwa gify. Więc będzie śmiesznie. Słuchajcie. Akurat świeczka dwa i zero <laughs> symbolizuje oczywiście mój wiek dwudziestu lat, który dzisiaj kończę. dwadzieścia lat, słuchajcie. dwudzieste okrążenie wokół słońca, jak to mówią. Chciałam też powiedzieć, że chciałam tak, wiecie, najpierw zdmuchnąć dwójkę, a dopiero potem zero, bo dwójka dopełnia to, że minęły ostatnie mi dwa lata na moim YouTube. W ogóle dzisiaj dodam właśnie swój kolejnego jakby vloga właśnie z imprezy. Ja się męczę, naprawdę się męczę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> I'm scared, okej. Także udajmy, że tą drugą świeczkę, dwójeczkę najpierw słucham i teraz zero. Także tak. dwudzieste urodziny. Ja myślę, że mega. Hmm. Tak jest. To był najlepszy pomysł mojego życia. Myślałam, że był głupi, było głupim pomysłem to ciasto, ale najlepszy na świecie. Nie no, stara. Takie urodziny to można mieć. Oj, dobra. Boże, żeby to się nagrywało tylko. Także tak. No trochę boję się mewy, ale nie jest źle. To jest krówka z Lidla i jest naprawdę bardzo dobra. <laughs> Nie wiem czemu, ale mam takie... O, dobra, muszę to zjeść, ale nie muszę tego jeść całego. Naprawdę, naprawdę dobre. Piąta czternaście. Także jak to mówią znani ludzie, którzy zasłynęli z tego, że wstają o piątej rano, to po prostu... Nie no dobra, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Mówi się, że ludzie, którzy osiągnęli sukces, wstają o piątej, że się wtedy osiągnie sukces, a ja tak nie uważam. Ja myślę, że kiedy dobrze wykorzystasz sw- swoją dobę, mówi się, że właśnie ludzie wstają o piątej i mają jakieś, wiecie, mega wykorzystany dzień. Uważam, że wstawanie rano jest mega super, ale nie dla mnie. W sensie ja bym chciała wstawać wcześniej, na pewno niż wstaję. Mam bardzo rozregulowany ogólnie rytm mój okołodobowy i właśnie spanie i tak dalej. Och, jak ładnie. Och. No, chciałam, żeby tylko ta kula kuźwa ciepła była cieplejsza. Dobra. Uff, teraz zaszło słońce. Dobra, żartowałam. Ciepła kuleczko, byłaś ciepła. Właśnie, ja uważam, że po prostu trzeba dobrze wykorzystać sobie dobę. Uważam, że naprawdę po prostu poznać tak bardzo siebie i wtedy się wie, jak działać. Chociaż też mi się wydaje, że jako kobieta się wypowiem, Że myślę, że jest trochę trudniej, jeśli chodzi o nasze hormony i o nasz cały cykl. On jest po prostu cykl miesięczny i po prostu każdego dnia się mogę inaczej trochę czuć. I ja nie mówię, że mężczyźni może nie mają takich problemów, ale <laughs> no coś w tym stylu jest takiego, nie? Że no inaczej trochę nasze hormony działają. I myślę, że mężczyznom może być troszeczkę łatwiej sobie też takiego uregulować, ale myślę, że kobiety też są ogarnięte dosyć. Ale nie ja. Ja nie zbyt. Powiem tak szczerze, jestem na żarta. Bo kto by jadł o piątej rano ciasto? No ja. Dzień dobry.
I jak to było? Czerwone czy żółte?
Nie, no troszeczkę różowe, ale za chmurami.
Jakby było czerwone, było ciepło. Troszkę różowe będzie tak. Plus piętnaście, siedemnaście. Miłego dnia.
Dziękuję, nawzajem, miłego. I właśnie za to kocham ludzi. Za to właśnie kocham ludzi. O, jak ja kocham ludzi. Pa się uśmiecham. Także tak. Smiling. W sumie zakończę tego vloga chyba tutaj w tym miejscu. W sensie podejrzewam, że coś jeszcze będzie dzisiaj działo. Spędzę czas z moją rodziną, z moimi przyjaciółmi na pewno. Na pewno się spotkam z Wiką, zobaczymy, może z lokatorską się nawet uda spotkać. E, tak, także ja idę robić sobie foteczki i dziękuję, że ze mną tutaj byliście, bo naprawdę było to coś niesamowitego i kocham doświadczać takie rzeczy. Like, sex here? Girl. Jezu, życie jest takie piękne, wam powiem. Doceniajcie życie naprawdę i o, o to chodzi. Możecie robić, co wam się tylko żywnie kuźwa podoba i po prostu spełniać swoje marzenia i po prostu nagrywać się nawet na mieście. Bo czemu nie? Bo życie jest za krótkie, guys. Życie jest po prostu za krótkie. Jest piąta pięćdziesiąt siedem. Czekaj, która? Piąta trzydzieści osiem, okej, nieważne. Ej, bardzo mi się podobało. Damn, it was so, so amazing. Mówię, dobra, wszyscy są na wschód. Ale Boże, teraz jest dużo biegaczy, więc trzeba się napawać tą energią. I ogólnie to już jest trochę cieplej. I co chciałam powiedzieć? Coś chciałam, nie pamiętam. No, po prostu, że teraz ja mogę się zachować w końcu jak ja. <laughs> A już jest, idę do domu. Jeszcze muszę zobaczyć, czy autobusy jakieś są, ale już chyba są ranne, normalne, dzienne powinny być. Dobra. Sayonara. Pamiętajcie, nie tylko po samym sobie można posprzątać, po innych też.
I mega mocne, bo te śmietniki, Teo, są dosłownie zakopane w połowie. Teraz to my wracamy do domu. Dzień się dopiero zaczyna. Piąta czterdzieści pięć. Nie spałam całą noc. Zobaczymy, ale wątpię, że wezmę jakby longa i nie pójdę spać. Naprawdę muszę pójść spać. Chcę się szanować, jak to mówią, chcę się szanować. Ale z drugiej strony to jest takie, a, spać swoje urodziny. Z trzeciej strony każdy się kiedyś urodził. In un momento. Jezu, tak najgłupszy na świecie. No dobra, kończę, idę do domu. Jak to mówię, idę do domu. Ryby.
Tego się nie
Ale rękę musisz
Tego się nie spodziewaliście, widzowie, co?
spodziewaliście, widzowie, co?
zwrot akcji. No mega zwrot akcji, mega zwrot akcji. Słuchajcie, Wika, trzymaj się naprawdę, jak wylecisz.
Robię fotę.
No ale ona Alex. Kurde, super, patrzcie. Proszę bardzo, piękny teatr muzyczny, muszla koncertowa.
Może powinnyśmy zrobić papiery na przepływę.
E, tutaj proszę bardzo Sea Towers.
To nie z tych wyjść.